A więc siemanko ludziska, jestem tutaj Haxplayer i mam komentować jakiś mecz, nie wiem, o co chodzi, dobra. Jakiś MK tu idzie, rzuca, o Creeper. Napisał też do mnie Mański, że drugi mecz jest dużo ciekawszy. No i baterię by se naładowało, nie. Ha, Rosa idzie, tutaj tam próbuje zabić Creeper. Ma piłeczkę. Za dużo tych postaci! Dobra, Gob Kubix rozwalił, MK no przeżył i teraz ma piłeczkę, czy da rady? No już nie da rady, za dużo osób. Ale mają, wycofuje. Podaję do Rosy, może będę mówić postaciami, łatwiej będzie. Więc Rosa tutaj przejmuje. El Primo skacze, tam jest, zabije Franka, tutaj już, jest gol! Kądzik jakiś tam strzelił gola, więc gratuluję. Drużyna niebieskich zdobywa jeden punkt i jeszcze jeden i wygra 4 osoby, jak widzę, to oglądały tutaj. Dobra. Bibi tutaj. Czy zginie od Spike'a? Raczej tak, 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 tak. MK tutaj dobrze gra z tym Spike'iem, ogarnia, widać, że grę. Ale tutaj idzie Rosa. No nie tak chyba to miało się potoczyć. Nie pomyślała ta Rosa. Więc dobra, teraz Bibi, Bibi. Bibi idzie. Idzie, idzie, idzie. No i zginął. Spike go zabił. Tą Bibi, dobra, Rosa. Spike pewnie do niej poda albo do Franka. Patrzcie, idzie, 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 idzie. No, ciekawe emocje. Emocje są, jak widać. I ta gra jeszcze nie jest przesądzona. 30 sekund zostało drużynie czerwonej do remisu. Zobaczymy, czy im się uda. No, chyba tak średnio z tego, co widzę. Więc dobra, tutaj Rosa już idzie, Frankuś. Zobaczymy, jak to będzie. Oj, Frankuś już tutaj, no nic. No widać, że drużyna niebieska tutaj wygrała 1-0. Może nawet 2-0 jej się uda. No dawaj, Kądzik. W sumie to nie wiem, za kim jestem. Ja to powinienem obiektywny być. No trudno. <laughs> Zawsze jakoś wolę niebieski, więc dobra, druga gierka tutaj jest. Ta ma być podobno emocjonująca, dobrze powiedziałem. Dobra, Bibi. Adi 8, YouTube. Dobra, El Primo strzela, nic z tego. Spike już też ginie. Bibi przejmuje tą piłeczkę, dobra, ale Primo. No ale Primo, Bibi słaba. Dobra, respi się już tutaj Spike, Barley rzuca i się stara bronić, no ale zdecydowanie napiera tutaj drużyna czerwonych. I nie zapowiada się na to, aby drużyna niebieskich wykonała jakiś atak. Na razie drużyna czerwonych i tu będzie brameczka, nie, z linii wyciąga to Bibi. No bardzo emocje są, no ale jednak Przeważają tu gracze czerwoni. Wydaje mi się, że to oni tutaj zwyciężą, ale jeszcze nie wiadomo. Net. O, teraz może jakiś atak dokonają, może będzie brameczka dla graczy niebieskich. Zobaczymy. Tutaj Bibi już atakuje, będzie podanie, nie, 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 nadal gra sama, zobaczmy. Bibi, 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 no i traci piłeczkę, ale tutaj też ginie, zobaczmy, no nic z tego. Ale Primo sobie poradził i tutaj znowu czeka na swoich teammateów. Drużyna niebieska też się już tu rodzi i zaczynam tak jakby od początku. 50 sekund do końca i nadal wynik, mecz jest nierozstrzygnięty, emocje jak na grzybach. Zobaczmy, teraz Bibi dobrze odepchnęła tego El Primo. Teraz atak niebieskich, czy zakończy się sukcesem, czy niebiescy wygrają? Zobaczmy, zobaczmy, no chyba nie do końca. Tak to miało wyglądać, ale jeszcze są tutaj blisko, ginią, została Bibi, no i respi się już El Primo i po ptakach. Jeszcze Tara wraca, no chyba to będzie tutaj dogryweczka. Na to się zapowiada. Spajkuś, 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 El Primo, no, cisną tutaj. Teraz zaczęli, role się odwróciły i zaczęli napierać gracze niebiescy, co się bardzo mnie zaskoczyło. Myślałem, że czerwoni tu wygrają, ale teraz znowu niebiescy, niebiescy i nie ma brameczki, nie tym razem. Czerwoni zdobywają, teraz już nie ma żadnych przeszkód, uderza Barley i nie, piłka się zatrzymuje na linii. Co to jest? Rzeczywiście tu są mega emocje. Nikt jeszcze tu nie wygrał. Mecz może jeszcze się w każdą stronę. Teraz Bibi gol!